Witajcie serdecznie. Dzisiaj prezentujemy Peugeot 2008, auto z 2014 roku. Na chwilę obecną przejechało około 140 tysięcy kilometrów. Silniczek 1.2, benzynka. Jak widać wizualnie auto prezentuje się dobrze, technicznie również tutaj nie mamy zastrzeżeń do pracy silnika czy do pracy innych podzespołów. Na samochód standardowo udzielamy półrocznej gwarancji na silnik oraz skrzynię biegów. Serdecznie zapraszamy na jazdę próbną tym samochodem, na oględziny. Pamiętajcie, że skupujemy samochody na terenie całej Polski, także jeżeli macie auto na sprzedaż bądź chcecie zostawić samochód w rozliczeniu za to bądź za inne auto, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Jesteśmy taką wycenę w stanie zrealizować online, także przed przyjazdem jeszcze można tutaj sobie ustalić jakiekolwiek szczegóły. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Zapraszam również do subskrypcji naszych kanałów na social mediach. Nie wszystkie auta trafiają na aukcję, także myślę, że warto tutaj być na bieżąco. No i oczywiście ten samochód został przygotowany do sprzedaży dzięki wyligany.pl, Auto Detailing Poznań, także serdecznie zapraszam również do sprawdzenia ich oferty. Tymczasem pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!